W studiu Planety Giżycko gościmy dzisiaj dyrektora hotelu Saint Bruno, e, oczywiście w Giżycku, pana Sławomira Karaszewskiego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Porozmawiamy wspólnie o takiej ciekawej inicjatywie. E, inicjatywie, jaką jest bal połączony z wyborem osobowości Giżycka dwa tysiące dwanaście i jednocześnie połączony też z licytacją charytatywną na rzecz leczenia giżycczanina Marcina Buko. Bal odbędzie się dziewiętnastego stycznia, oczywiście w hotelu Saint Bruno. Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, co pana skłoniło do tego, aby wziąć udział w tym przedsięwzięciu, na czym ono tak mniej więcej polega, może parę słówek wyjaśnimy tutaj naszym słuchaczom i widzom też Giżyckiej Telewizji.
Idea powstała nie w tym roku. Chcieliśmy nawiązać do tradycji, która już w Giżycku miała swoje miejsce, do wyboru osobowości Giżycka. I chcieliśmy połączyć to oczywiście z akcją charytatywną. Tego rodzaju bale mają bardzo długą tradycję w Polsce i nie tylko. W związku z tym pierwsza idea, która nam przyświecała, to stworzenie, stworzenie możliwości zdobycia funduszy na cel charytatywny. W tym roku, na tym balu, który odbędzie się w przyszłym roku, będzie to osoba Marcina, który, którego choroba y, wymaga leczenia, bardzo drogiego leczenia. W związku z tym wybór padł właśnie na, na to dziecko, które jest w bardzo złym stanie. Jednocześnie, tak jak wcześniej wspomniałem, powrót do, do tradycji wyboru osobowości, osobowości roku. Myślę, że tego rodzaju bal spowoduje, że Giżyczanie będą mieli okazję poznać, jakie osoby czego dokonały w swoim środowisku, bo nie zawsze o tym wiedzą. Często przechodzimy obok osób, których mało wiemy, a w zasadzie nic. Jest okazja do tego, żeby pokazać, jakie osiągnięcia Giżyczanie mają. No i stworzyć taki, taki moment do, do wspólnej zabawy, która zawsze, jeżeli połączona jest z jakąś akcją charytatywną, przynosi skutek podwójny, bo można po prostu w ten sposób pomóc jakiejś osobie.
To ja tu, tutaj tylko dodam, że oczywiście osobowość Giżycka poznamy dopiero dziewiętnastego stycznia, ale już właściwie ruszył konkurs. Tutaj też prosimy naszych słuchaczy do tego, aby zgłaszali swoje propozycje osób, które w jakiś sposób wyróżniły się w naszym mieście, pomagały mieszkańcom, pomagały miastu na naszej skrzynce mailowej giżycko małpa planeta kropka f m. Tam można przesyłać swoje propozycje, propozycje kandydatury osób, które w jakiś sposób zasłużyły na to, aby stać się osobowością Giżycka dwa tysiące dwanaście. Do siódmego grudnia na razie czekamy na takie propozycje od mieszkańców. Później wybierzemy finałową piątkę i na tą piątkę już będziemy głosować na, na naszej antenie. A dziewiętnastego stycznia właśnie poznamy zwycięzcę właśnie tego konkursu Osobowość Giżycka. Może parę słów na temat samego balu. Czy, czy mamy już jakieś szczegóły konkretnie ustalone, co czeka na mieszkańców, którzy też oczywiście mogą się pojawić na tym balu? Może warto o tym powiedzieć.
No przede wszystkim bal jest zorganizowany dla mieszkańców Giżycka i tutaj serdecznie wszystkich chcemy zachęcić do udziału w tym balu. Tak jak wcześniej powiedziałem, dochód z tego balu będzie przeznaczony na, na leczenie Marcina.
Patronat nad balem objęło, objęła pani burmistrz oraz starosta. Tego rodzaju potwierdzenie mamy już od zeszłego tygodnia. Także wydaje mi się, że nadaliśmy mu taki charakter bardzo znaczący i tak jak jeszcze raz mówię, wszystkich zapraszamy do tego, żeby w tym, w tym balu wziąć udział.
Może powiedzmy właśnie, w jaki sposób chętni mieszkańcy, którzy chcą wziąć, wziąć udział właśnie w tym balu, mogą się do Państwa zgłosić, jakie tutaj wymogi trzeba spełniać, chociaż wymogów pewnie nie ma, chodzi głównie o cenę, to może jeszcze podamy koszt. Jeżeli chodzi o cenę biletu, to też część idzie na leczenie oczywiście Marcina.
Tak, w dużej, w dużej części cena tego biletu jest, wartość tego, tego biletu jest przeznaczona na, na leczenie Marcina. Cena biletu to w tej chwili jest sto czterdzieści siedem złotych od osoby. Myślę, że, że ten bal, który będzie miał bardzo dobrą oprawę, bo nie chcę tu zdradzać wszystkich tajemnic, ale jesteśmy w trakcie rozmów nad, nad pozyskaniem tej obecności gwiazdy, tak zwanej gwiazdy, więc, więc będzie to bal o charakterze bardzo takim uroczystym i wydaje mi się, że będzie, będzie dobra zabawa. A do tego chcemy również te, w tym balu włączyć jeszcze Giżyczan do akcji, do aukcji przedmiotów, których, z których również z sprzedaży dochód będzie przeznaczony na, na pomoc w leczeniu, w leczeniu Marcina. I to jest kolejny temat, z którym, z którym chcemy się zwrócić do, do, do Państwa o gromadzenie rzeczy, przedmiotów wartościowych, ciekawych, które, które po prostu mogłyby być na aukcji sprzedawane i w całości przekazywane pieniążki z tego tytułu właśnie na, na rzecz leczenia.
I w ten sposób właśnie mieszkańcy też mogą się włączyć w to, aby pomóc Marcinowi. Niekoniecznie trzeba więc pójść na bal, wystarczy, jeżeli kogoś na przykład nie stać, to ofiarować jakiś przedmiot cenny bądź mniej cenny, ale ważne, żeby był ciekawy i żeby skłonił tutaj ewentualnych, ewentualne osoby do tego, aby wylicytować ten przedmiot. Wychodzimy do mieszkańców, jeżeli chodzi o Giżycki Zamek. Niewielu może z Giżyczan wie, że jednak Hotel Saint Bruno to nie jest tylko obiekt skierowany, nakierowany na turystów, na gości, ale również na to, aby mieszkańcom pokazać, jak wygląda ten, no już teraz nowoczesny obiekt, ale wybudowany na podstawie przecież zabytkowego zamku.
Tak, no hotel powstał właściwie na bazie już bardzo zrujnowanego skrzydła Zamku Krzyżackiego. Niemniej jednak udało się to uratować i wkomponować w, w cały obiekt. No i no, trudno, trudno tutaj mówić o tym, że hotel jest zbudowany dla, dla tylko i wyłącznie turystów. Tak? Hotel ma swoją siedzibę w Giżycku i hotel, który jest w mieście turystycznym, niestety musi funkcjonować przez cały rok. Jesteśmy całkowicie otwarci na, na, na Giżyczan. Myślę, że stworzyliśmy w tej chwili bardzo ciekawą propozycję dla, dla Giżyczan, jeżeli chodzi o różnego rodzaju atrakcje, których akurat ten obiekt może dostarczyć. Mówię tutaj o spotkaniach wieczornych, dyskotekowych, czy mówimy o spa, gdzie wyszliśmy też z propozycją bardzo, bardzo obniżonych cen dla właśnie miejscowych mieszkańców Giżycka.
No i również o rozrywce, która, która w sobotę mieliśmy tutaj koncert Czerwonego Tulipana, na który Giżyczanie przyszli dosyć tłumnie, co bardzo nas miło zaskoczyło. I chcemy organizować tego rodzaju spotkania coraz częściej. A myślę, że smaku dodaje również nasza restauracja, która z nowym menu w tej chwili pokazuje, że, że można zjeść bardzo, bardzo dobre rzeczy w cenach, o, o których może Giżyczanie myślą, że są bardzo wysokie, ale w tej chwili można się przekonać, że one są zupełnie średnie i dostępne dla większości.
No tak więc atrakcji, jak słyszymy, nie brakuje w hotelu San Bruno, również dla mieszkańców. Ceny, jak słyszymy, promocyjne, więc rzeczywiście opłaca się przyjść. A my oczywiście zapraszamy do udziału w balu charytatywnym, w balu połączonym z wyborem osobowości Giżycka dwa tysiące dwanaście. Jeszcze raz przypomnę, dziewiętnastego stycznia do siódmego grudnia z kolei czekamy na kandydatury na naszym mailu, na naszej skrzynce mailowej i czekamy również na przedmioty na licytację charytatywną. Wszystko, aby pomóc Marcinowi Buko, który choruje na ostrą białaczkę szpikową. Mamy nadzieję, że uda się tych pieniążków zebrać jak najwięcej. Liczymy na to.
Bardzo.
A moim gościem i Państwa był pan Sławomir Karaszewski, dyrektor hotelu San Bruno w Giżycku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.